Siema, siema, jestem Psychopata, to jest kolejny odcinek z Minecraft Herobrine. Tak, nie będę wam nic mówił o łapce, ani o subie, ani o moim psie, który leży nie powiem czym do góry. Ale no. Lecimy z filmem, tak?
Nie wiem, nie wiem.
Co za gość,
Nie mam
Uhu.
dobra, wiedziałem, wiedziałem, co robicie.
pojęcia, nie mam pojęcia. Teraz już nie wiem.
No, no.
Jak tak mówisz, że... Nie wiem, wydawało mi się tak chyba. Nie mam pojęcia, co się stało, naprawdę.
Dobra. Okej, zwykły dzień. La, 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 la.
Zwykły... Ej, czekaj!
Co?
Rambek, co się stało? Popatrz na niego.
Co jest z tobą, Doknes?
A co jest tej świni?
Co się...
Popatrz na niego. Widzisz tą ranę?
Ej, co jest?
Co to jest takie zielone?
Rana.
To wygląda jak coś zombie.
Rambek, gdzie on łaził?
Co?
On tutaj był cały czas przywiązany.
On ma ranę na sobie.
Co się mu stało?
Czy... A czemu jest taki dziwnie zielony miejsca?
Okres.
O!
Co się dzieje?
On, weź go powąchaj.
Śmierdzi świnią?
Nie!
Śmierdzi świnią.
On, stary, chyba jakby gnił.
Co? Co, dealer?
No spójrz, popatrz na niego.
Co to ma znaczyć?
No spójrz,
Rambek?
No, czy świnia może zgnić? To jest takie logiczne bardzo. XD.
zarósł.
Rambek?
Jakby ta rana... O, stary, to jest infekcja jest.
No jest...
To jest niedobrze, musimy iść do biblioteki, poczytać o tym.
Okej, dobra, pójdziemy. Jakby teraz za bardzo nie wiem.
Może jakieś miksturki musimy mu zrobić.
Teraz jestem delikatnie pogubiony, ale okej, jestem cały czas pogubiony zresztą. Powoli robi się nieciekawie. Jak mu się to mogło stać? Przecież on cały czas jest tu przywiązany.
No nie wiem, Doknes, jakby ja ci mówię, że grasuje po naszej osadzie jakiś dziwny koleś. Ten osadnik się zmienił i chodzi tutaj.
Okej. O nie, dobra, słuchaj, ja odkładam te jajka,
To mógł być on.
Dziwny osadnik w wiosce, gdzie mieszkają tylko dwie osoby i zwierzęta. Tak.
odkładam te jajka i teraz nam brakuje jeszcze, nie wiem, pszenicy.
IQ.
W sumie jak pójdziemy po mleko, bo mleka też nam brakuje, to może damy mu się trochę napić.
No dobra, no to do Leosi idziemy.
Co? Dobra, idziemy do Leosi, dokładnie, no.
Kogo?
Odwiedzimy Leosię, zobaczymy co tam u naszej starej krówki.
Aha, krowy.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, czy ja wziąłem wszystko? Tak, wziąłem, dobra. Mam wiaderka. Weź ponieś jedno wiadro. Ponieś jedno wiadro, nie będę przecież...
Dobra, okej, mogę wziąć wiadro, ale stary, co do tego rampka, to nie jest trochę dziwne? W sensie, może powinieneś go schować do domku?
To jest bardzo dziwne, ale damy mu mleko do domku.
Nie wiem, on jest na zewnątrz, tam się musiał dostać.
Ale on tak lubi, wiesz? On nie lubi w domu. Właśnie w tym jest problem. Chodź, może weźmiemy w ogóle jeszcze troszkę pszenicy po drodze, jak już tutaj jesteśmy.
Dobra, dobra, no przyda się, tak? Tylko zasiej ją, Doknes.
Ej, właśnie, trzeba ją zasiać z powrotem, dobra.
No.
Odkładam tutaj wszystko, ale faktycznie, tak jak mówisz, no sprawa jest co najmniej niepokojąca.
Naprawdę niepokojąca. To znaczy, nie wiem,
Jakby nie było czegoś takiego, nie widziałem takiej infekcji.
bo wiesz co, on to miał tak jakby od strony domku, ale nie wiem, czy on się otarł, ale dlaczego miałby się trzeć o domek tak?
Ej, ale najdziwniejsze jest to, że chwilę temu tego nie było, Doknes.
No w sumie coś w tym jest. Faktycznie, chyba że nie zwróciliśmy uwagi?
To się stało bardzo szybko.
Czy to możliwe?
Nie wiem, no mijamy go cały czas właściwie, byśmy zauważyli.
Ach, nie wiem, czekaj, którędy, bo tutaj troszkę droga zarosła, ale nie, czekaj, tędy chyba będzie. Tutaj jest wydeptana droga.
Bo nie żeby coś, ale w sumie to...
Tu, o nie, ale chaszcze, ale chaszcze.
No, nie chodzimy na często do Leosi, powinniśmy częściej ją odwiedzać.
Strasznie, ale jest, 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 uff. Dobra, znalazłem ścieżki.
A gdzie jest ten pies?
Dobrze, że przynajmniej drogę pamiętamy, bo tak to naprawdę by było, no nie fajnie, ale to już by źle ona świadczyła jako o ludziach w ogóle.
Znaczy krowa.
O, tam jest, popatrz, Leosia, proszę bardzo.
Ej. O! Dobra, dobra. Leosia, Leosia,
Trzeba
Znaczy tam mają... What the fuck w ogóle taki XD?
mleczko mi da.
załadować mleko. Ja generalnie zawsze lubiłem mleko, moja babcia zawsze, wiesz, miała na wsi mleko i to mi się dobrze kojarzy. No tak,
No dobra, no to stary, co jeszcze potrzebujemy do ciasta?
no właśnie nie wiem, chyba mamy wszystko.
Ha, wszystko mamy. Ej, okej, mamy cukier?
Cukier?
Mamy. Mamy cukier, jest u ciebie w domku.
Mamy cukier. Miałem w domu jakieś zapasy.
Mleko mamy.
Mamy pszenicę, jajka.
Jajka, pszenica, to wszystko jest.
Jest wszystko, jest git.
Okej, no to robimy... A, nie mamy złotej marchewki.
Że...
Złotej
Tylko właśnie zżarło im to właśnie cały dzień, tak?
marchewki. Dobra, to ją możemy, stary, ogarnąć później.
Okej, dobra.
Najpierw zróbmy ciasto, żeby stało, nie wiem, się, wiesz, ochłonęło trochę. Czekaj, a złota... No ta, no złoto...
No ja mam u siebie w domku dużo złota, to będę mógł zaraz skoczyć.
Dobra, jakoś... <gasps> Co tam? Co tam jest? Co tam było?
Co tam jest?
Tam, widziałem tam kogoś, o nie! O, szybko!
Kogo widziałeś? O co chodzi, Doknes?
No, nie wiem, coś tu...
Czy ty widziałeś tego gościa? To był ten gość?
Nie wiem, kto to był. Ej, kogoś tu widziałem.
Białe oczy miał?
Naprawdę. Nie wiem, nie skupiłem się.
Okej, teraz mi wierzysz, Doknes? Czy teraz mi wierzysz?
Ej.
Tak ja mówię całkowicie szczerze, ja go nawet nie zauważyłem, bo się spojrzałem na mojego psa akurat w tym momencie, nie?
Nie jesteśmy tu sami.
Tak myślisz? Ja tu widziałem, kogoś stał, obserwował nas z krzaków.
No, ktoś tu jest. Przywołaliśmy tego kogoś tym totemem.
Co ty gadasz? Czemu jak to te można kogoś przywołać? W sumie, tak się, w sumie nie.
No, było napisane w opisie tego totemu, pamiętasz?
Myślisz, że aż tak grubo?
Łączę kropki, stary. Zapomniany. Pamiętasz? To jest totem zapomnianego.
Czyli kim jest ta osoba?
Nie mam pojęcia, Doknes.
Okej.
Ale już wiesz, że jest naprawdę?
No chyba nie mam innej opcji.
Okej, czyli on jest tutaj. Czyli cały czas gdzieś tu jest. Gdzie ty jesteś?
Halo!
Hej!
Hej!
Doknes, masz coś w razie czego? Masz siekierę jakąś? Miecz? Cokolwiek?
No właśnie nie, mam dwa wiadra wody, mleka.
No, trzymaj to, trzymaj choćby zapalniczkę, nie wiem. Nie podpal drzewa, nie podpal siebie.
Zapalniczkę?
Nie wiem, cokolwiek, okej?
Dobra, mam zapalniczkę.
Miej cały czas przy sobie, stary. Od teraz cały czas jakąś broń, bo kto wie, gdzie on jest i co chce zrobić.
Mówisz, że aż tak ostro lecimy? Okej.
Nie wiem, nie wiem, no ucieka przed nami.
Takie by the way, co da zapalniczka, jak gościu ich będzie gonił tego z totemu, którego totemu nie da się zniszczyć. Logika Minecrafta.
Okej. No.
Jeżeli będziesz tak uciekać, to oznacza, że coś masz do ukrycia, a my takich tu nie lubimy.
Ale mu nagadałeś chyba.
No.
Myślisz, że cię słyszał?
Nie, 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 nie.
Chyba.
Jakby wygląda, jakby już uciekł.
Nie wiem.
Nie wiem, szybko zniknął.
Ale gdzie on pobiegł? Widziałeś w którą stronę?
No właśnie, no nie, tak schował się za drzewem, czy tam gdzieś coś mi zasłoniło, bo wpadłem jeszcze w te jagody i kurczę, nie wiem, co się stało.
Doknes.
Co?
Bo cały dzień się dziwnie zachowujesz.
Ja się dziwnie zachowuję?
Doknes, czy ty wąchałeś klej?
Nie wąchałem kleju. Po prostu, wiesz co, jeszcze w takim momencie miał takie rzeczy odkradać.
Znowu.
To jest już w ogóle karygodne.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, okej, okej.
To jest bardzo karygodne. Mam nadzieję, kurczę, tylko, że u Rampka jakby wszystko jest dobrze, bo powiem ci, że dzisiaj są jego urodziny.
No dobrze, słuchaj, damy mu miksturkę, damy mu miksturkę
Ja wam daję takie 20%, nie? Że Rampek teraz albo jest zombie, albo... Dobra, ja wam powiem tak. Ja wam daję takie 20%, nie? Że z Rampkiem coś się stało, albo się jeszcze w tym odcinku stanie.
jakąś.
Jemu się coś stało, ja tutaj zawaliłem z prezentem.
Albo, albo.
Brzmi jak najgorszy scenariusz urodzin.
Nie no, nie zawaliłeś z prezentem, zawaliłeś stary z kurczakami, zobacz. Wszędzie są jajka teraz w naszej wiosce.
One chodzą i sadzają te jaja wszędzie, głupie kuraki.
Chodzą, sadzają, no super, wdepnij w jajo, to super pomysł.
A zawsze kurczaki mi na takie głupie wyglądały.
Dobra.
Naprawdę. Teraz przynajmniej ma jakieś podłoże.
Zwykły dzień, zwykły dzień.
Może ja.
Rambek?
Zwykły, zwykły dzień.
Wszystko jest dobrze, chyba.
Ej, nie żeby coś, Doknes.
No... Co?
Ale to nie wygląda za dobrze, stary.
Dobra, ja nie chcę na to patrzeć, ja nie chcę na to patrzeć.
A, okej, dobra. Znaczy, wiesz, że to jest niemożliwe, ale to naprawdę wygląda, stary, gorzej niż przed chwilą.
Dobra, ja odkładam tą zapalniczkę, bo jeszcze sobie dom spalę.
Okej, to weź jakiś miecz.
Teraz, dobra, chodź, czekaj, nie mam, gdzieś znajdę, to czekaj, to pierwsze co, to od razu zrobię to ciasto, okej?
Masz miecz, siekierę?
To czekaj, tutaj stawiam pyk, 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 chyba, o nie, teraz rzuć mi mleko jeszcze.
No. Dobra. Dam ci miecz. Dobra, trzymaj miecz, trzymaj mleko.
O nie, bo to mleko nie tak. Sorry, ale mi się totalnie myli zawsze receptura. I mam ciasto, więc proszę bardzo i jakby mamy ciasto.
No też nigdy nie znam.
<gasps> Ej, dealer.
Co jest?
Czy Rampek nie został Przez łeb?
Słyszałeś to? Na górze?
Albo gardło?
Aha.
Jakby coś spadło. Czy ktoś jest w domku? Dealer? Dealer, nie.
Hej!
Dealer, uważaj.
Halo! Jeżeli ktoś tu jest, to proszę krzyknij coś, przedstaw się.
Myślisz, że to możliwe, żeby ktoś tutaj był?
Właśnie jakby to na dachu wyskoczył, nie?
No Doknes jest możliwe, ustaliliśmy już, nie jesteśmy sami.
O nie, o nie.
Dobra, Doknes, słuchaj, sprawdzę balkon. Ty patrz, stary, na łóżko.
Balkon? Na łóżko.
Okej. Nikogo nie ma.
O, tutaj chyba też.
Nie, Doknes. Czekaj, czekaj. Czy po prostu nie wywaliłeś czegoś?
Trzeba, o nie. Zostały ostatnie drzwi! Zostały ostatnie drzwi! O nie.
Nie, no ale... O kurczę, ej, ty masz przerąbane, zobacz, przecież ty masz widok na ten totem z balkonu.
Co?
Ja się nie dziwię, że cię schizuje.
O, ale mnie straszysz, ale naprawdę teraz mnie już totalnie wystraszyłeś.
Jak ty... No dobra, sorry, jakby nie chciałem.
Ja już naprawdę myślałem przez chwilę,
Jeszcze pies, który się do nich przeteleportował. What the fuck?
że coś tutaj jest. Nie wiem, może ja się tu naprawdę totalnie za bardzo schizuję.
Okej, a na strychu?
Tam. Nie, nie idź tam, proszę.
Co tam trzymasz?
Nic, ale co jeżeli on tam jest?
No nie wiem, no może być, właśnie o to chodzi. Chcesz, żeby tu był? Żeby był w twoim domu?
Dobra, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Wchodzisz? Chcesz to sprawdzić? Ja tam nie wejdę.
Dobra, czekaj.
Dealer, uważaj!
Zobacz, teraz muszę mieć to.
Dealer! O.
Nie, nic nie ma. Jakby nic nie ma oprócz twojego dziwnego czegoś.
O. Aż mi się ciepło zrobiło.
Nie mam pytań.
Co to? Przecież nic nie ma!
No, oczywiście.
Oprócz tego dziwnego czegoś. Ja w to chyba nie chcę wnikać, co tam było na dachu. Chyba.
Nie, nic nie ma. Dobra, Doknes, ogarnijmy się, ogarnijmy się.
Czy idziemy dać...
Zróbmy to ciasto.
Jest zrobione ciasto.
A, sorry, sorry.
Dobra, słuchaj, ja mam pomysł. Weźmy Rampka, to i przyprowadźmy do domu.
Dobra, okej. I zaraz zaśpiewałem mu piosenkę, okej? Od razu. To ja go przyprowadzę. Ty tutaj czekaj. Okej. O mój Boże!
Co się Co jest?
Rampek!
Wiedziałem, mówiłem wam. I zostawić łapę w górę.
Co jest?
Rampek! Co się stało Rampkowi?
Czemu on...
To jego robota!
Co się...
Rampek, chodź tu.
Co jest? On ma białe oczy! Widzisz to?
Co się stało z Rampkiem? Serio, siedź.
Czemu on jest taki? On stary kość
On wygląda trochę jak Pigman, tylko że no, ma białe oczy to.
mu wystaje.
Oficjalnie mamy problem. Doknes...
Oficjalnie mamy duży problem. Rambek! Rambek, popatrz na mnie!
Rampek...
Rambek?
Back.
Ale dlaczego? Popatrz, to jego o nie.
Myślisz, że on jest zombiakiem? Tamten gość go ugryzł, czy co?
Właśnie, Rambek, wyglądasz, jakbyś już nie był tą samą... O, to jest tragiczne!
Świnką.
To jest tragiczne, stary! Co mamy teraz zrobić?
O,
Nie wiem, nie wiem.
On...
Ej, co jest grane? Czemu on nie jest przywiązany do...
Właśnie, co jest z liną? Gdzie zniknęła lina?
Gdzie jest ta lina? Musimy iść zrobić potki.
On ma taki pusty wzrok.
Chrzanić to ciasto, Doknes. Idźmy zrobić potki.
Potki?
Tak, mamy jakieś, no, na leczenie. Uleczmy go. Miksturami. Jakiś inny pomysł? Lepszy?
Okej, no dobra. Czyli co? Czyli idziemy po potki teraz. Zrobić.
Tak, zrobimy potki, tylko może go przywiążmy, skoczmy, bo...
Ej, czekaj, czekaj, bo on gdzieś idzie, Rambek.
On idzie gdzieś?
Rambek, gdzie ty idziesz?
Tak, on dobra, on idzie potkę, on wie, że będziemy musieli go
On ich gdzieś prowadzi, tylko pytanie teraz, gdzie?
uleczyć. Dobra, idziemy do karczmy w takim razie, Rampek.
Ta, Rambek wie, że będziemy musieli go uleczyć. O, nie wiem.
To jest mądra świnia.
To
Doknes zdziwiłby się, jakie świnie mają mózgi.
jest bardzo dziwne. To jest strasznie dziwne.
No idzie, dobra. Dobra, okej, chodź Rampek.
Ej.
Dobrze, zrobimy ci miksturkę.
I ty, ale to czekaj, ale mam jakieś składniki chociaż? I Rambek.
No tak, mamy składniki. Robiłeś przecież miksturkę wczoraj.
Rambek. Ej, stary Rambek zniknął.
Co jest?
Zniknął, przecież był
Nie
Jakim cudem mogła zniknąć świnia? XD.
tu.
zniknął, gdzieś tu jest.
Był tu Rambek!
Zawołaj go. Rambek!
Rambek!
Rambek.
Rambek!
Rambek!
Rambek.
Nie ma go.
Co jest grane dzisiaj?
Nie ma go.
Nie ma go.
Dawaj, musimy go poszukać.
Rambek! Dobra, wróć do domu, wróć do domu, musiał wrócić do domu.
To jak wrócić do domu? Przecież to jest świnia, nie pies.
Nie, nie widzę go. No nie wiem, Doknes, no jakie mam wytłumaczenie?
Dawaj, chodź, szukamy go.
Gdzie on może być?
Rambek! Rambek! Może gdzieś w tamtą stronę poszedł, no bo w sumie gdzie mógł indziej pójść?
Rambek! Rambek!
Przecież nie poszedł w drugą stronę. Nie wiem, gdzie on mógł pójść. Po prostu nie mam zielonego pojęcia w tym momencie. Jeszcze dealer gdzieś się zgubił. Dealer! Dealer! Co robimy? Halo? Dealer? Dealer jego...
Rambek!
O, słyszałem go gdzieś tam.
Rambek?
Gdzieś tam. Dealer! Masz go? Dealer? Jest?
Doknes, nie podchodź!
Dlaczego?
Nie podchodź, Doknes!
Co się stało? Dawaj, muszę to zobaczyć.
Nie!
Chyba nie chcę ci tego widzieć. Chyba.
Stój!
Co?
Stój! Stój!
Czemu?
Stój! Nie! Nie możesz tego zobaczyć, stary, nie chcesz tego zobaczyć.
Ale czego zobaczyć?
Umarł.
Nie! Nie podchodź bliżej!
Ten totem? Ale już go widziałem.
Nie, Doknes.
Co? O co chodzi?
Tu jest stary Rambek.
Kurwa.
Nie.
I oddycha, Doknes.
Nie.
Glovo daje Ci 15 zł zniżki na
Ja pier... Już jesteśmy po reklamie.
Skąd ta dziura? Co? Jak Rambek, ale ta dziura tu była. O nie, ja tego nie, ja nie będę to oglądał, dealer. Nie będę na to patrzył.
Doknes, on jest...
Nie będę.
Musimy go zakopać, Doknes.
Nie, nie, nie. I chcesz? To masz.
Albo lag.
Doknes.
Co?
Zrób może przynajmniej.
O kurde, kolejny odcinek jutro o 14 na kanale Dealera. I tam macie kolejną dziurkę. Ogólnie co mam powiedzieć o tym filmie? Rampek, byku, słuchaj, zginąłeś, ale twoja dusza zawsze będzie w tamtym miejscu, gdzie zginąłeś. Albo u Doknesa. Albo, albo. A więc co? Subskrybujcie, łapkujcie i kolejny odcinek to będzie chyba też z tego, albo nie wiem już czego. Dawajcie w sumie pomysły.